Zaraz startuję.
Powiedz mi, jaki stan widzów lepiej jest?
O, Karol... Co jest?
Stan widzów. Ile obecnie ogląda?
3.
No to git.
No, kolekcję też możesz skopiować ode mnie.
Ale czekaj, bo ja nie oglądam w ogóle nawet.
Jakie ma emotki Tunio?
A to nie! Ja wiesz, no skin, no skill, no emotki, no wszystko.
Bongo tap.
Dawno nie grałem, więc widzowie, będzie cudownie. Oczywiście pamiętajcie, ustawienia graficzne wysokie albo ultra. Nic innego nas nie interesuje.
A są ultra?
Nie, no w tej grze nie ma.
Nie ma. Są niskie, średnie i wysokie.
Gdzie są bardzo wysokie?
Nie ma!
Nie ma.
Chociaż dla Tunia powinny być, bo ma komputer z NASA.
No. No. Nie no, aż tak to nie.
A ja tam lecę na niskich S.
Nie no, tylko wysokie.
Ja grałem ten, Angela, ja na poprzednim kompie grałem na niskich, nie ma dużej różnicy, tylko skiny są troszeczkę ładniejsze.
No właśnie. O, rodzinka wróciła.
Co?
Moja rodzinka wróciła do domu.
Siema rodzina Angeli, pozdrawiam!
Nie słyszeli cię, ale okej.
O. O!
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 Modliłam się i wypadł wind.
Hmm?
Ulala, czym ja mam tu grać?
Modliłam. No oczywiście, że Jezusem.
Nie wiem, czy widzowie chcą to zobaczyć.
W ogóle dzisiaj Dżemik przyjdzie na voice chat później.
Tak? No.
No.
Czego sobie nie nastawisz prania?
A, bo nie chcę mi się.
Co mam wybrać? Jaką postać? Co polecasz? Co radzisz?
No, słuchajcie, spoko.
No dobra, widzowie, tym razem będę supportem Tunia.
A mnie słychać w ogóle na streamie? Słychać, chyba. Dobra. Git.
Jak ja dawno w to nie grałem. O Jezu.
No w sumie. Albo jak mamy Carlosa na Sage, to możemy iść w B. A. Tylko Karol musi wtedy kupić ścianę. Zamiast spluwy.
Oks.
No i git. Dobra, wyjdźcie tędy, ja idę tamtędy i widzimy się na A.
Dzięki.
Daleka droga.
Tu nie poradnik, gdzie mam ścianę zostawić? Gdzie mam otworzyć?
Ja to dopiero jak zaplantuję bomby, żeby do niej nie doszli, wiesz?
Oks, oks, oks.
Tak mniej więcej gdzieś tu. Nie, tutaj, o.
Słyszycie, widzowie?
Dobra, jest jakiś fajny smoke. Nikogo tu nie ma. Przysięgam.
U góry jest.
O nie, przegapiłam zakupy.
Dobra. No. Dobra, plantuj to, plantuj to. Gdzieś pod boksem, kurwa, się schowaj.
Plecy, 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 plecy.
Plecy?
Jop, u góra. O no, umarłem. Jakie to było straszne.
Ostatni tu? Tu musi być. Dobra, jest spoko.
Uuu.
Jest spoko, jest spoko. Dobra.
Lecimy za chińskimi znaczkami.
To są makaroniki.
Czyli pewnie smurf na 100%.
Macaroni cheese, macaroni cheese.
Makaron z lichi?
Macaroni cheese.
Macaroni cheese, again, macaroni cheese! O kurwa, jest to show. A bo idziecie na A, dobra. Ja do was dołączę. Jednak nie dołączę.
Bardzo kochany kolega zabija.
Dobra, dawaj, Karol, dobrze! Trzeba podbudować trochę na... Dobra, plecy będziesz miał, Karol. Jeden, jeden, po prawej tu, no. Zobacz sobie. O, poszedł naokoło, poszedł naokoło, łazienki, łazienki. Chyba. Tu, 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 no, tu po prawej będzie jeden, a i w oknie będzie jeden. Jeden chyba w oknie, bo on szedł z A, z B. Ale to tylko moje przypuszczenie, bo go widziałem na mapie. Ona ci pinguje, gdzie on jest. On musi być okno.
Oj.
Był, no. O! Ejsik!
Wow!
Ejsik! Jak on to zrobił? Ej, jak on to zrobił? Jak to zrobiłeś?
Nie mam pojęcia.
Stary, ty z Guardiana umiesz tak strzelać? Ja tak nie umiem z Guardiana. Ty weź, graj tym Guardianem, weź poproś o Guardiana, weź wyrzuć go, wyrzuć go. I weź mi kup, ja ci dam ładnego. Masz tego, o.
Zanime dziewczynki.
No.
Łomatko!
Ja mam rybunię.
Ty takie akwarium?
Tak.
O Boże. Ja mam armor w ogóle kupiony? Mam. Ej, mój kot śpiewa. A, bo jesteśmy obok siebie. Lol. Jor mnie goni. Dobra, nice. O, fajna ściana w sumie. Ej, dobra, ja zabiję tą Reynę. Po prostu może, co? Dobra, no i git.
XD.
A ona się chyba zblokuje, ona tam nie dotrze, co? Dotrze. No i git.
Już?
No. Szybko to idzie, nie?
O matko. Nic nie zrobiłem w tej rundzie. Ale to dobrze.
No, a zrobiłeś poprzednie Ace'a, bratku. Ty wiesz, ile Angela by dała z takiego Ace'a?
Ma! Przecież 0-1 jest nieźle.
Ile byś dała? Co? A, jeszcze wyzywa teraz, jak zrobił Ace'a. Dobrze, dobrze. Ego topic. O mój Boże! Wykryłaś dwóch!
O no.
Strzelamy do nich! Strzelaj!
Oj, oj, jeszcze jeden tam jest.
Angela, chodź, chodź.
Łazienki.
Ja tam rzucę klatkę.
Tu nie poprawię, uważaj. O, u góry.
Okej, widzę. Widzę, widzę.
Łazienki.
No, łazienki, łazienki.
A idzie. Od Maida.
Ale próbował skanować.
No. Nie wiem, te rzeczy w tej grze, że można skanować wszystko.
Zamiana stron.
Zamiana strony.
Ja jestem pierwszy po takiej przerwie. Szok, niedowierzanie.
No ale to zawsze, jak ktoś, a masz tak w lidze, że jak wracasz po długiej przerwie, to też grasz. Ja tak mam.
Ja też tak mam, czuję się bogiem gry.
No. No, no.
A potem pogram trochę dłużej, stwierdzam, po co w to gram.
No. I potem Buczek wyzywa. <laughs>
Rel. Ale Buczek wrócił do ligi dzisiaj, oficjalnie.
Dzisiaj oficjalnie?
Tak, miał przerwę ponad miesiąc.
A będzie odcinek jakiś?
A, mam nadzieję. Powiedział, że jak wrzucę filmik, to on też wrzuci.
A, no to nie będzie. <laughs>
Nie jest tak źle, pamiętaj.
No tak. Chyba A, co?
No, nie wiem. Ups.
B, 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 B.
Biegnę.
Rotowali?
Nie, ich nie było nawet na A.
Było dwóch oznaczonych. Joru się gdzieś tutaj wytapał w okolicy.
Nie gin jeszcze.
Reyna, możesz mi strzelać bani ze ściany? Pozdrawiam. Tu masz, Karol, Reynę po prawej.
O! Dwóch! Ja nie wiedziałem, że dwóch będzie.
Reyna robi ace'a. A wiesz czemu? Bo ma cheaty. Nie wiem, same banie dostaję one tapy od tej Reyny, nie mogę grać.
Oj, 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 oj.
Ja i moja ta ziemia. Ja zawsze celuję w ziemię.
Co?
No, jak gram w gry wojenne, strzelanki, cokolwiek innego. Zamiast celować na banie od razu, to wiesz, jak to jest.
No i Joru. I on jest jakiś specjalnej troski, nie? Przysięgam. I dlaczego ta Clove idzie na A, jak to nie będzie A?
O, no, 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 no.
Nie wiem. Crazy, nie?
No, super. Super.
Nie mam ammo. Nie wiem, może ja nie celuję w głowę, u mnie celuję w głowę.
U mnie to było straszne. Dobra. Trzeba zagrać bronią, którą się jakoś gra. Kotako.
Wróg na A.
O nie, mam ping wysoki znowu. Uważajcie na A jest.
A! Na boksie siedzi Joru. Przynajmniej siedział.
No spoko. Coś tepnęło.
To trochę głupi pomysł. Mhm. Bo on nie ma bomby i on jej nie zaplatuje, bo Sage ma bombę i gra jak... Zapomniałem. Że najmniej przewidywalny jest gracz, który nie ma mózgu.
Albo internetu. Żarcik.
No ty to, Karol, jesteś pierwszy do robienia żartu o internecie, co?
No, wiadomo. Ale dzisiaj aż tak nie jest źle.
No, możesz grać.
To się cieszę.
No, jak i rozmawiać.
Siema, co tam?
No hej. Hi.
Siema, co tam?
Ty, to może pójdę bejtować z bliska. Nie, tak brzydko.
Siema, chuj. Ja im nie wierzę, że to jest B. To są ćwiczy. Może mieć plecy generalnie. Od Chambera. O, coś zrobił.
Brawo ja. Brawo ja.
Dobrze, Karol!
Takich graczy nam potrzeba.
O. No, nie trafiłem. Unlucky trochę, co? Pato.
Serio? Minus 65. O, jest.
GG.
Oj, oj. Zawsze. Jak skilla się wyjmuje, to się umiera. Klasik.
A to prawda. O, no, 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 widzowie, tego nie chcieliśmy zobaczyć. Porażka.
Dobrze było, dobrze było.
To była rozgrzewkowa, to się nie liczy.
No właśnie, właśnie, to był pierwszy meczyk.
To była rozgrzewka, widzowie.
Pierwszy meczyk tak zawsze wygląda.
To się wydaje.
Poza tym przecież na mnie poszło nawet źle. Nie, Angela?
Chociaż, no, tak. 8 punktów.
Ja to byłam najlepsza. 060.
Mm.
Ja cudowna byłam.
Nie, no, ale taki...
Dobra, jesteście gotowi na Abyssa? Lecimy Abyssa.
A ja osobiście wolałabym perełkę.
No dobra, to dla ciebie mogę zrobić perłę.
Stonks.
Czujesz to? Czujesz to?
Streamer nie kłamie, co nie?
Nie.
Perła eksport. Wybrałem w wybieraniu mapy, więc wiesz.
Nigdy.